Laureat pierwszej nagrody 17. Międzynarodowego Konkursu Pianistycznego imienia Fryderyka Chopina, Koreańczyk SEONG - JIN Cho wystąpił wraz z Narodową Orkiestrą Polskiego Radia pod batutą Aleksandra Liebreicha. Zagrał pierwszy koncert fortepianowy e-moll Chopina.
It's very difficult competition in the world.
Konkurs chopinowski jest najtrudniejszym konkursem na świecie.
Of course, it was a big challenge for me, but I was always trying to enjoy during the competition.
Był dla mnie wielkim wyzwaniem, ale cały czas starałem się czerpać z tego przyjemność.
Tylko Narodowe Forum Muzyki we Wrocławiu i nasza sala NOSPR w Katowicach tego zaszczytu dostąpiły, że to była umowa bezpośrednio z Narodowym Instytutem, że zdobywca pierwszej nagrody zagra zaraz po konkursie u nas. Martwimy się, że sala nie jest jeszcze dwa razy tak duża albo i trzy razy, dlatego że dla chętnych zabrakło biletów. Wykupywali je już we wrześniu w ciemno, nie wiedząc, kto będzie zwycięzcą.
Wygrana w konkursie pianistycznym zmieniła życie SEONG - JIN Cho.
My life has totally changed after winning the competition.
Moje życie totalnie się zmieniło w stosunku do tego sprzed konkursu.
I checked my mailbox and hundreds of people sent me an email, and many people are approaching me, so I felt my life has changed.
Sprawdzam skrzynkę pocztową, a tam setki maili ze wsparciem od ludzi. Poczułem, że moje życie się zmienia. Artysta był pod wrażeniem katowickiego NOSPR-u.
The acoustic is fantastic, and I like the piano also.
Akustyka jest fantastyczna, tak samo jak fortepian.
So maybe in the future I like to have a recital here.
Możliwe, że w przyszłości znowu tu wrócę.
Cieszymy się niezmiernie, że właśnie sala przyciąga wykonawców tak wybitnych, a do tego wszystkiego jeszcze chcą oni tutaj wracać. Mieliśmy niedawno koncert z Esperanzą Spalding, która wystąpiła w ramach Bielskiej Zadymki z Wayne'em Shorterem i wtedy już od razu powiedziała, że wróci. Wróciła, a przyniosła mi projekty dwóch następnych jej występów, także no, świetnie się dzieje w Katowicach.
SEONG - JIN Cho nie tylko fantastycznie wykonuje utwory Chopina, równie dobrze porozumiewa się w naszym języku.
Dzień dobry. <laughs> Dziękuję. <laughs>
W NOSPR-ze zagrają także finaliści konkursu chopinowskiego. Szczegółowe informacje na www.nospr.org.pl.